Bycie w formie jest stosunkowo proste, ale proste nie znaczy łatwe. Proste oznacza, że nie potrzebujesz żadnych skomplikowanych taktyk, aby osiągać świetne efekty. Dobre zdrowie i forma fizyczna to efekt małych, drobnych działań, które może nie są spektakularne, ale powtarzasz je regularnie. I właśnie to dla wielu osób stanowi największe wyzwanie. W dzisiejszym odcinku więc pokażę Ci 6 kluczowych nawyków, które pomogą Ci zbudować i utrzymać formę na lata. Zanim zaczniemy, krótko tylko doprecyzuję. Mówiąc o byciu w formie, nie mam na myśli wyżyłowanych, kulturystycznych sylwetek, które widzimy na Instagramie. Mówię raczej o sytuacji, w której po pierwsze bez bólu kręgosłupa czy kolan możesz fajnie aktywnie spędzać czas i cieszyć się życiem. Bycie w formie to też zdrowie metaboliczne, dzięki któremu od razu po skończeniu 30 czy 40 lat nie biegasz tylko od lekarza do lekarza. A jeśli chodzi o wygląd, to atletyczna sylwetka, która sprawia, że dobrze wyglądasz na plaży, ale jednocześnie masz siłę i energię, aby robić to, na co masz ochotę. Jeżeli więc taka wizja bycia w formie do Ciebie przemawia, oglądaj do końca i bez przedłużania do rzeczy. Większość ludzi, myśląc o dobrej formie, nadmiernie skupia się na treningach cardio i cięciu kalorii. I oczywiście to też ma swoje zalety, ale nic nie zapewni Ci takich korzyści, szczególnie w kontekście sylwetki, wolniejszego starzenia się, lepszej sprawności i życia bez bólu, jak trening siłowy. Musisz przestać patrzeć na trening siłowy wyłącznie przez pryzmat kulturystyki. Obecnie mamy całą masę dostępnych badań, które jasno pokazują, że siłownia to nie tylko lepszy wygląd, ale również wzmocnienie kości, ścięgien, poprawa kontroli cukru we krwi, obniżenie ciśnienia czy redukcja stanów zapalnych i ryzyka wielu chorób. Krótko mówiąc, trenując siłowo nie tylko budujesz mięśnie, poprawiasz kompozycję ciała i wygląd, ale przede wszystkim wspierasz funkcjonowanie całego aparatu ruchu i wszystkich układów w Twoim ciele. A dzięki temu po prostu czujesz się lepiej i stać cię na więcej absolutnie w każdym wieku. Trening siłowy, trening oporowy w różnych formach można z łatwością dostosować do możliwości i ograniczeń danej osoby, bez względu na wiek, płeć czy stan zdrowia. Jeżeli więc zależy Ci na byciu w prawdziwej formie, tego elementu nie możesz pomijać. I żeby było jasne, to oczywiście jeżeli zależy Ci tylko i wyłącznie na zdrowiu, to już 2-3 sesje treningu siłowego w tygodniu, trwające nawet tak krótko jak 20-30 minut, mogą być jak najbardziej korzystne. W takim wypadku wystarczy po prostu kilka ćwiczeń angażujących główne grupy mięśniowe połączyć na treningu na przykład formę obwodu, czyli kilku ćwiczeń wykonywanych jedno po drugim. Jeżeli jednak chcesz, aby trening wspierał również Twoje cele siłowe czy sylwetkowe, to tutaj trzeba już podejść nieco bardziej metodycznie i na tym kanale oczywiście znajdziesz całą masę informacji, jak to robić.
Trening siłowy to priorytet, ale jeżeli trenujesz 2, 3 czy nawet 4 razy, ale przez resztę tygodnia głównie siedzisz, to niestety, ale twój tryb życia jest nadal siedzący. Najskuteczniejszą strategią promującą zdrowie, długowieczność i sprawność na lata według wielu badań wydaje się być połączenie treningu siłowego oraz treningów cardio o niskiej intensywności, czyli na przykład spokojnej jazdy na rowerze, i treningów cardio o wyższej intensywności, czyli na przykład różnych protokołów treningu HIIT. Specjalnie to jednak oddzieliłem, ponieważ trening siłowy siłą rzeczy wymaga jakiegoś planowania, natomiast cardio można poniekąd robić przy okazji. I pierwszy, najważniejszy sposób, na jaki bym tutaj postawił, to po prostu zwiększenie codziennej liczby kroków. Nieraz już o tym mówiłem na tym kanale, ale takie proste, codzienne czynności jak chodzenie w trakcie rozmów telefonicznych, wybór schodów zamiast windy lub przeniesienie zakupów na nieco dłuższy dystans mogą być naprawdę zbawienne. Po pierwsze, taka nawykowa aktywność fizyczna to dużo większy wydatek energii w ciągu całego dnia, dzięki czemu dużo łatwiej jest nam utrzymać poziom tkanki tłuszczowej w ryzach lub nawet schudnąć bez innych specjalnych zmian, jeżeli do tej pory nasz tryb życia był dość siedzący. Po drugie jednak istnieją badania, według których nawet tak krótkie aktywności jak 4-5 minut na dobę w postaci właśnie wejścia po schodach, przeniesienia zakupów, czyli po prostu takich nieco bardziej wymagających codziennych czynności niż chodzenie, mogą się wiązać nawet z 30% zmniejszeniem ryzyka zgonu z powodu chorób sercowo-naczyniowych. Tak więc zarówno dla wyglądu, jak i dla zdrowia korzyści zdecydowanie są i następnym razem zanim zamówisz zakupy z aplikacji albo klikniesz przycisk windy, to po prostu zastanów się, czy w to miejsce nie warto odhaczyć już w jakimś stopniu swojej aktywności. Drugi nawyk, który warto pielęgnować w zakresie spędzania wolnego czasu, to po prostu ćwiczenia, w których nie czujesz, że ćwiczysz. I tu mam na myśli każdy dowolny sposób aktywnego spędzania czasu, jaki lubisz. Możesz pójść na pieszą wycieczkę, pójść w góry, wyjść pograć w piłkę, w kosza, pójść na rolki, rower, czy cokolwiek tylko chcesz. Jeżeli nie masz jednak takiej rzeczy, no to fajnie by było coś znaleźć. Najważniejsze, aby aktywne spędzanie czasu, niekoniecznie tylko wolnego, jak najbardziej weszło w twój normalny styl życia. Trzeci nawyk to odpowiednia dieta. I nie mam tu na myśli żadnej specjalnej diety, która ma jakąś nazwę, tylko po prostu chodzi o twój codzienny, normalny sposób odżywiania. I ten sposób absolutnie nie powinien opierać się na tym, aby ciągle traktować jedzenie jak wroga, tylko wręcz przeciwnie, aby traktować je jak paliwo. Paliwo niezbędne do tego, aby funkcjonować, aby aktywnie spędzać czas, trenować, dbać o sylwetkę i po prostu czuć się dobrze.
Jeżeli w ten sposób podejdziesz do tematu, wprowadzając w życie pozostałe nawyki, w kwestii żywienia wystarczą Ci tak naprawdę wtedy dwie rzeczy. I pierwsza z nich to wybór nisko przetworzonych lub nieprzetworzonych produktów, które będą stanowić bazę, czyli 80-90% Twojego normalnego jadłospisu. Takie rzeczy, czyli warzywa, owoce, chude mięso, ryby, nabiał, kaszę, ryż czy pieczywo, oprócz wartości odżywczych mają po prostu generalnie mniej kalorii w przeliczeniu na tą samą wagę niż rzeczy wysoko przetworzone. To oznacza, że jedząc ich objętościowo więcej, czujesz mniejszy głód, a dostarczasz normalną ilość energii, a nie podkręconą przez masę dodatków, których zadaniem jest tylko podbicie smaku i atrakcyjności. Przy takich założeniach pozostałą część diety, czyli te 10-20%, mogą stanowić produkty bardziej przetworzone, takie na które tylko masz ochotę. Nie musisz więc niczego rezygnować i przestań sobie wmawiać, że osoby, które jedzą zdrowo, jakoś szczególnie sobie wszystkiego odmawiają, bo jest to po prostu tylko i wyłącznie bardzo częsta wymówka. Takie osoby po prostu jedzą świadomie i pozwalając sobie na Snickersa nie robią z tego wielkiej afery, bo wiedzą, że to tylko niewielki procent całości, która jest odpowiednio zadbana. Grunt tylko, aby się nie oszukiwać i żeby te proporcje faktycznie tak wyglądały, a nie na przykład 50 na 50 albo jeszcze gorzej. Drugą istotną sprawą w kwestii diety jest natomiast białko. Mówiąc najprościej i nie wchodząc zbytnio w szczegóły, postaraj się po prostu, aby w każdym Twoim posiłku było minimum od 20 do 40 gramów białka. Oczywiście w zależności od ilości tych posiłków. Większość ludzi po prostu nawykowo dostarcza zbyt mało tego makroskładnika, a ma on spore znaczenie dla kompozycji Twojego ciała i poziomu sytości. Zadbaj więc o to, aby w każdym posiłku białko się znalazło, a jeżeli nie wiesz, gdzie je znajdziesz, co ile ma i tak dalej, to ściągnij sobie aplikację Fitatu i po prostu przez 2 tygodnie spróbuj policzyć kalorie. Nie patrz zupełnie na nic, tylko po prostu poobserwuj, ile różne pokarmy, które zjadasz, zawierają energii, białka, tłuszczów i węglowodanów. I uwierz mi na słowo, to jest jedna z najlepszych lekcji do odrobienia, jeżeli chodzi o świadomość żywieniową i budowania nawyków z tym związanych. Oczywiście wiem, nie masz czasu i w związku z tym chcesz mieć jeszcze trochę życia dla siebie. I ogólnie niestety myślę, że dzisiaj wszyscy tak mamy. Ale sen to nie jest rzecz, z której warto rezygnować. A przynajmniej nie permanentnie. Oczywiście czasami trzeba i to zupełnie normalne, po prostu na przykład kiedy masz małe dziecko, ale nie o takich sytuacjach mówię. Tylko na przykład o takiej sytuacji, kiedy leci serial, a ty nie idziesz spać, bo oglądasz. Zbyt krótki sen to większe zmęczenie, gorsze samopoczucie, huśtawka hormonalna, większa chęć na podjadanie, większy apetyt i mniejszy wydatek energii w ciągu całego dnia. Dla niektórych osób może to być więc trochę niewygodne, ale nawyk dbania przynajmniej o długość snu jest jednym z kluczowych elementów, jeżeli chce się być w dobrej formie. I oczywiście tu też nie musi być idealnie, bo nie zawsze uda ci się przespać 7 czy 8 godzin, a wręcz idę o zakład, że częściej się nie uda niż uda i jest to zupełnie normalne.
Wystarczy jednak, że codziennie postarasz się być w łóżku o tej samej porze, potraktujesz to jako rzecz nienegocjowalną i to już będzie bardzo duża zmiana. Każdy wie, że lepiej zapobiegać niż leczyć, a regularne badania mogą pomóc wychwycić wiele problemów już na ich wczesnym etapie. Nie musisz oczywiście być hipochondrykiem i szukać sobie chorób na siłę, ale dobrze jest mieć nawyk, aby raz w roku zrobić sobie przegląd, tak samo jak robimy to z naszymi autami. Co więc badać? Po pierwsze, ciśnienie tętnicze. Według WHO nadciśnienie jest najważniejszym modyfikowalnym czynnikiem ryzyka i jednocześnie jedną z głównych przyczyn przedwczesnych zgonów na świecie. Wysokość ciśnienia tętniczego wykazuje wręcz liniowy związek z zapadalnością na choroby układu krążenia, takie jak zawał serca czy udar. I co ciekawe, wbrew temu, co wiele osób sądzi, nadciśnienie tętnicze to nie jest tylko problem osób o niskiej aktywności fizycznej czy osób otyłych, ponieważ poza czynnikami środowiskowymi dużą rolę może odgrywać tutaj również genetyka. Dlatego też niezależnie od Twojego stopnia wytrenowania czy ogólnego stanu zdrowia, raz w roku zbadaj sobie ciśnienie. Szczególnie, że pomiar jest bardzo krótki i tak naprawdę prosty. Dla przypomnienia tylko, prawidłowe ciśnienie, które mieści się w normie, to poniżej 140/90 mm słupa rtęci. Po drugie, badania krwi. Do takich podstawowych badań, które zaleca się wykonywać profilaktycznie, możemy zaliczyć morfologię, lipidogram oraz poziom glukozy na czczo. Te kilka prostych wskaźników jest w stanie dostarczyć na tyle dużo informacji, aby w porę zaalarmować o możliwości chorowania na cukrzycę, choroby układu krążenia czy nawet nowotwory. I po trzecie, jeżeli chcesz troszkę więcej przeznaczyć na badania, warto co jakiś czas sprawdzić również poziom ferrytyny, TSH czy insuliny na czczo. Te badania będą przydatne szczególnie wtedy, jeżeli czujesz większe niż zwykle zmęczenie. Ferrytyna to wskaźnik, który mówi nam o zapasach żelaza w organizmie. Jej oznaczenie często pozwala zwrócić uwagę na zmiany stanu gospodarki żelaza i przykładowo wykryć niedobory, zanim jeszcze dojdzie do rozwoju jawnej anemii. TSH to hormon przysadki mózgowej, który na zasadzie sprzężenia zwrotnego odzwierciedla poziomy hormonów tarczycy. Jeżeli wynik jest zbyt wysoki lub zbyt niski, może to wskazywać kolejno na niedoczynność lub nadczynność tarczycy i stanowić oczywiście podstawę do dalszych badań. Oznaczenie insuliny natomiast razem z wynikiem glukozy na czczo pozwoli obliczyć wskaźnik HOMA-IR i sprawdzić, czy nie masz insulinoporności. Oczywiście do badań profilaktycznych można by było zaliczyć dużo więcej i nie mówię tu tylko o badaniach krwi. W każdym razie te tutaj, które wymieniłem, będą najprostsze, najszybsze i najbardziej dostępne.
Ostatni nawyk, który zostawiłem na koniec, ale tak naprawdę uważam, że jest on najważniejszy, to nawyk wracania i dotrzymywania danego sobie słowa. Kiedy zaczynasz trenować, zdrowo jeść, czy generalnie dbać o siebie, to cholernie naiwnie jest myśleć, że nic się po drodze nie wydarzy. I mam tu na myśli takie sytuacje, kiedy trzymasz dietę, ale przychodzą święta, albo wesele, albo jeszcze inna impreza rodzinna, albo kiedy trenujesz i fajnie idzie progres, ale przychodzą wakacje albo choroba. I w takich sytuacjach większość osób odpuszcza, no bo tyle pracy włożyli, tyle się namęczyli, a tu życie rzuca im kłody pod nogi.
No i w pizdu i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Dlatego też mówię, że to bardzo naiwne myślenie, bo takie sytuacje zdarzą się po prostu absolutnie u każdego i trzeba się z tym po prostu pogodzić. Osoby, które długoterminowo trzymają się swoich założeń, od osób, które dają sobie spokój, odróżnia tylko i wyłącznie to, że po prostu po takich sytuacjach bez wymówek i rozczulania się nad sobą wracają do swoich postanowień. Warto więc potraktować to absolutnie priorytetowo, bo bez tego wszystko inne traci znaczenie. Wcześniej wielokrotnie wspomniałem, że trening siłowy powinien być wśród tych nawyków priorytetem. Zdaję sobie jednak sprawę, że dla wielu osób początkujących takie rzeczy mogą być właśnie na początku problematyczne. Dlatego też jeżeli chcesz, aby ktoś poprowadził cię za rękę, sprawdź linki w opisie tego odcinka i zobacz, jak mogę ci pomóc. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.